Wojowników z Wall Street. Sprzedałam 500 sztuk po kursie 7. Krzyczałam sprzedane. Niech cię cholera.
Hopefully you've been keeping up with the SanDisk.
SanDisk to dobra inwestycja.
We're at $58 a share, so we're about up 16 points.
Akcje wzrosły o 16 dolarów do 58.
You got profits of about 240,000.
Zarobiłeś.
Today I'm taking a helicopter up to a polo match in the Hamptons.
Lecę helikopterem do Hamptons na mecz polo.
I have a job interview in Paris in 2 days, and I'm just trying to get there as soon as I can.
Śpieszę się do Paryża. Za 2 dni mam tam interwiu. Witamy w domu.
Good afternoon. Is Charles available, please?
Jest Charles?
Lance and I have a lot of fun. There's different ways of getting through the secretary.
Uwielbiamy zwodzić sekretarki.
How you doing, Tiffany?
Trzeba być zabawnym, a nawet flirtować.
You know, you got to flirt with them a little bit. You got to crack jokes.
You sound like you're hot. How old are you?
Pytam, co u niej.
Well, you know I'm just calling to talk to you in the first place.
Chciałem pogadać z tobą.
If I was older, I'd definitely be taking you out.
Gdybym tylko był starszy. Wojownicy z Wall Street.
Good. You recall we had a conversation a while back. I sent over.
Hello, Mike.
Mike, tu Jim, twój ulubiony makler w Nowym Jorku.
Hey, it's Jim, your favorite broker up in New York. Have you been following the SanDisk story at all?
Śledziłeś kurs SanDisku?
Exactly, yeah. So they had earnings last Thursday, and they actually came out with a great number.
Otóż to. W czwartek podali dane o przychodach. 30 centów na akcję.
The street was expecting 15 cents.
2 razy więcej niż rynek oczekiwał.
They came in at 30. You got profits of about 40%, about 240,000 US.
Dzięki nam zrobiłeś 40%. Ponad 240 tysięcy.
I got more good news for you, man. Hopefully you've been keeping up with the SanDisk.
Mam dobre wiadomości.
I know you're busy as hell, but we're at $58 a share.
Kupiłeś 3000 akcji SanDisku.
So we're about up 16 points, and I think you have 3,000 shares with us.
Wiem, że nie masz czasu na rozmowę. Powiem tylko, że akcje wzrosły do 58 dolarów, czyli o 16 dolców.
Yeah. So, <clears throat> yeah, I just wanted to touch base with you.
Pomnożyliśmy twoje pieniądze.
Everything's looking good.
So your account looks very good right now.
Jestem dumny ze stanu twojego konta.
Absolutely. It's a pleasure speaking with you. Bye-bye.
Miło się rozmawiało.
It's just so much easier to call people when your <laughs> stock's up 16 points.
Po wzrostach klienci nie rzucają słuchawką.
<laughs> It's a pleasure to talk to them, actually.
Teraz naprawdę miło się z nimi rozmawia.
The way we do business is we introduce ourselves over the phone, so you know it's a very cold relationship starting off.
Na początku zaczynamy od przedstawienia się.
Now, I'd love an opportunity to bring you on board, make you some good money in the market.
Bardzo sztywna rozmowa. Zależy mi, bym mógł pomnażać pańskie środki.
The one thing that can change that very drastically is if a guy sends you some money, you put him in a stock, and it goes up like SanDisk did.
Gdy klient zobaczy zyski, jego nastawienie diametralnie się zmienia. Na SanDisku klienci zarobili już po 40%.
Most of our clients are up about 40% right now. Well, it is now. I don't know how much you sent me, but I turned it into 16.
Tak właśnie. Nie pamiętam, ile masz akcji, ale zarobiliśmy 16 dolarów na każdej.
<laughs> And 2 months ago, they Jim who? You know, oh yeah, you're that guy.
2 miesiące temu byłem dla nich nikim.
I am. I got another call.
Zawieszali rozmowę, bo mieli coś innego na głowie.
<laughs> You know? But now it's like, yo, we're actually having a relationship with these guys.
Teraz się nawet kumplujemy.
So it's just been a lot of fun talking to everybody, let them know how much they're up.
Miło przekazywać dobre wieści.
You got in at $45 and change.
Kupiłeś po 45, wzrosło do 57.
It's at $57. They have, you Whatever, $1 million in the stock, and it goes up 15% in a week.
Niektórzy mają miliony w akcjach. Nagle zarabiają 15%.
They look at it and they're like, hell yeah, look what these guys are doing for me.
Cieszą się jak cholera.
What are these two southern clowns?
Zastanawiają się, co to za typy z południa tak obracają forsą.
Let me give them a call and see what's going on.
No i dzwonią.
I'm packing for Paris today.
Pakuję walizki i lecę do Paryża.
I'm flying out in just a couple hours.
Za kilka godzin muszę być na lotnisku.
I have a job interview in Paris in 2 days, and I'm just trying to get there as soon as I can.
Za 2 dni mam interwiu w Paryżu. Muszę się tam dostać jak najprędzej.
I had to leave SMB.
Musiałam zrezygnować z pracy w SMB.
I talked to Mike and Steve. I told them that even though I loved working there, training there, my parents moved back to Paris, and they're really insisting on me going out there and giving it a try.
Rozmawiałam z Mike'iem i Stevenem. Powiedziałam, że szkolenie i praca są świetne, ale moi rodzice wrócili do Paryża. Nalegają, bym do nich dołączyła i spróbowała pracy we Francji.
Mike understood my reasons, and they're really understanding about it.
Zrozumieli moje motywy.
I should get out of here.
Muszę się stąd wynieść.
I have a lead at a structured finance company in Paris.
Aplikuję do spółki z branży Structured Finance w Paryżu.
A friend of mine from school heard that they were looking for some junior analysts.
Znajomy mówił, że poszukują młodszych analityków. Moim atutem jest znajomość 3 języków i zaplecze we Francji.
I think they like the fact that I speak 3 languages and that I'm comfortable in France. I'm definitely looking forward to seeing my family again, but it's hard leaving New York because if I do get this job, I don't know when I'm coming back.
Cieszę się na spotkanie z rodzicami. Z żalem opuszczam Nowy Jork. Jeśli dostanę pracę w Paryżu, pewnie tu nie wrócę.
I've been here for 7 years now.
Mija 7. rok mojego pobytu w Stanach.
I went to school here. A lot of my friends live here, so it's definitely going to be a tough decision to make if I have to stay there.
Tu kończyłam szkołę, tu mieszka większość moich znajomych. Nie będzie łatwo opuścić to miasto.
I start running late. Not surprised, right?
Jestem już spóźniony, typowe.
Today I'm taking a helicopter out to the Polo Mansion at Hamptons.
Zamówiłem helikopter i lecę do Hamptons.
The co-owner of Jet One Jets, Louis Ottimo, was nice enough to offer to fly me out.
Louis Ottimo, współwłaściciel linii Jet One Jets, był tak miły, że leci ze mną.
<laughs> I think if I need a seatbelt, I have bigger things to worry about, right?
Muszę zapiąć pasy? Nie mów, że mam kolejny problem na głowie.
During the summer, I rent the place to Hampton, so it's a good way to get out of the city, networking with clients of mine and other potential business partners, and as well, this weekend with my charity, I'm running a charity raffle to raise money for breast cancer research at the Bridgehampton Polo Event.
Latem wynajmuję dom w Hamptons. To świetny pretekst, żeby się wyrwać z miasta. Ułatwia to kontakty z klientami i partnerami. W ten weekend zbieram fundusze na walkę z rakiem piersi. Organizuję loterię podczas zawodów w klubie Bridgehampton Polo. Mam emblemat tego klubu.
So we've got the Bridgehampton attire on.
Podróż helikopterem jest świetna.
It's a beautiful way to travel.
The last couple of weeks, cotton has come off pretty substantially.
Przez ostatnich kilka tygodni bawełna szalała.
It was trading up upwards of 65 to 66 cents.
Wzrosła z 65 na 66 centów, by potem spaść do 60,5 centa.
It's now 60 and a half, and a lot of people are attributing it not only to a slightly bigger supply overseas of cotton than was expected, but also to the whole rough and tumble that Wall Street's been seeing the last couple of weeks.
Za przeceną stoi wzmożona podaż bawełny z zagranicy i spadki na większości parkietów Wall Street z ostatniego miesiąca. Kryzys na rynku kredytów hipotecznych wysokiego ryzyka ma negatywny wpływ na pozostałe.
The subprime mortgage market is really having an effect across the board with all the markets.
Fundusze emerytalne mają problemy, a przez to i przyszli emeryci.
It's not been good for a lot of people's pension funds. <laughs> Anyway.
So right now, we're not sure what kind of day we're going to get.
Jeszcze nie wiemy, jaki będzie ten tydzień.
We might get a direction out of where we open.
Na otwarciu zobaczymy jakieś wskazówki.
We'll find out what kind of day it's going to be early, at least.
Zaczynamy spekulować, jak się otworzą indeksy i co będzie dalej.
It's excitable.
Sprzedane. Sprzedane. Telefon. 3 sprzedane.
Most openings seem chaotic.
Na otwarciu zazwyczaj panuje chaos.
It's not always the most erratic time of the day, but it seems like it because you have a bunch of different trades that are explosively all occurring at once.
Pojawia się naraz wiele skrajnie różnych zleceń, ale bywają i gorętsze momenty sesji.
Doug just bought 2,000 Dutch 7.
Wszyscy muszą realizować zlecenia klientów.
Everybody has to buy what they've got to buy
Sprzedane. 200 sztuk.
and sell what they have to sell on that opening bell.
Jeśli mają wcześniejsze zlecenia, muszą sprzedać na otwarciu.
So it's a fanfare of screaming and yelling.
Robi się jak na bazarze. Grudniowe 70. Po ile stoją? Grudniowe Call 63.
You guys self-funded the whole thing, or you guys brought in some institutional backers?
Używacie finansowania własnego czy obcego? Dotychczas własnego, ale tempo rozwoju i perspektywa zarobienia 100 milionów w ciągu roku sprawiły, że chcemy zaprosić inwestorów instytucjonalnych.
Invest in up to $10 million per company in about 20 businesses a year.
W ciągu roku inwestuję w 20 spółek, maksymalnie 10 milionów w każdą. Świetnie się składa. Nam potrzeba 5 do 8 milionów.
And it's a lifestyle package.
Mamy o czym rozmawiać.
Helicopters, boats, planes, it's a luxury, right?
Oferujecie luksusowe usługi, jachty, helikoptery, samoloty. Właśnie, styl życia nowobogackich.
Yeah.
Lądujemy na lotnisku we wschodnim Hamptons.
Right now, we got some ground transportation.
Mamy też samochody.
I got us a limo to head on over to Bridgehampton Polo at the Jet One Jet Stadium and meet a lot of good people.
Do klubu pojedziemy limuzyną. Spotkamy ciekawych ludzi. Będzie niezła zabawa. Kupuję opcję 62 na grudzień.
Deck 62.
Nie znam wolumenu. Mamy niezły kocioł.
We're bouncing hard. First thing this morning, puts were getting bought, and the market held miraculously and then started bouncing back up, and that's when the call covering started coming in.
Na otwarcie opcje sprzedaży znalazły wielu nabywców. O dziwo kursy się nie posypały. Potem pojawił się popyt na opcje kupna i kursy zaczęły skakać.
So there was a lot of call buying. Deck 74, 40 bid, 40 bid, 40 bid, 40 bid at 5.
It's busy as it's been in quite some time.
Od pewnego czasu trwa szał.
The pit has become extremely crowded, so it's tough to hear.
Tłum generuje taki hałas, że trudno się połapać.
375 bid.
There's a lot going on, and sometimes you're trying to block out everything to see what's close to you, and sometimes what you're blocking out is what you really need to pay attention to.
Mamy tyle zleceń, że czasem trzeba skupić uwagę tylko na najbliższych graczach. Wówczas mogą ci umknąć te najważniejsze sprawy.
Or you are 30, are you with?
You bought about 500.
Kupiliśmy około 500. Sprzedane.
I said
Mówię, że sprzedałam po 7.
sold.
Tak powiedziałam.
I said yes. I said sold.
500 po 7.
500. 500.
500 po 7.
I said you 507. Guy was 27 bid for the VEX 72 calls.
Facet kupował opcję call na grudzień.
I screamed sold, and that means that I'm committing to sell whatever he's got in his hand at 27.
Krzyknęłam sprzedane, co jest równoznaczne z zawarciem transakcji. Nie usłyszał, więc zaoferował 8 i zaczął kupować po 8, mimo że ja mu sprzedałam po kursie 7.
He didn't hear me scream sold, and he bid 8 and started buying 8s from people when I was at 7.
To niedopuszczalne.
Can't do that. I screamed sold! I don't want to hear it!
Darłam się, że sprzedane.
I said sold! I think I have a pretty loud voice.
Mam donośny głos. Powinni mnie byli słyszeć, że sprzedaję po 7.
I ran over to make perfectly clear that I said sold at 7. He gave me the 500.
Zaoferował 500, a ja się zgodziłam.
They accepted it. There are very few people that would not help you out.
Wielu ludzi chce ci pomóc w takiej sytuacji, bo maklerzy często nie zauważają niektórych ofert.
The guys that don't usually don't get recognized as readily by all the brokers.
Sami rezygnują z własnego zarobku, by pomóc wyjść z błędu.
And these guys, they're amazing. They'll give up their profit just to help you out of an error. 75 call fence.
75, 40, 90 percent interest.
That would be into the... Is Jim available?
Dzień dobry, czy jest Brad? To zadzwonię później.
All right, thank you, ma'am.
Musisz się napocić, by dostać milion od gościa, który wpompował w giełdę 20.
I mean, it's not He's in or he's not in.
Układ jest prosty. Nasza grupa docelowa to dyrektorzy. Sekretarki bronią ich przed nami.
I can't just start saying
Nie mogę podać numeru i moich danych. Proszę powiedzieć, że czekam na linii.
Their job is to not
Sekretarka ma izolować szefa od takich jak my. Cierpliwość popłaca. Poznasz sekretarkę, dorwiesz szefa. Trzeba dzwonić wielokrotnie. Za każdym razem dowiesz się czegoś. Trzeba wykorzystać tę wiedzę. Mało mówimy o sobie.
Is Georgian?
Rozumiem panią. Nie, nie jestem żadnym sprzedawcą.
It's not a sales call, ma'am, okay?
Świadczę nowy typ usług. Chcę się przedstawić.
Once he knows I'm on the line, I'm sure he'll take the call.
Odbierze, gdy się dowie, kto dzwoni.
You tell me he has no idea who Rich is.
Jak to mnie nie zna?
Lance and I have a lot of fun at different ways of getting through the secretaries.
Razem z Lansem uwielbiamy zwodzić sekretarki.
You know, you got to flirt with them a little bit. You got to crack jokes.
Potrzebny jest dowcip lub flirt.
Sound like you're hot. How old are you?
Mówimy cześć, ile masz lat?
If I was older, I'd definitely be taking you out.
Gdybym był starszy, zabrałbym cię gdzieś. Szef jest w porządku?
Like, how's your boss treat you? You just try to get the conversation going because they get a lot of these calls every day.
Podtrzymują rozmowę, bo jest inna niż setki pozostałych. Nawet jeśli wymyślisz jakiś świetny tekst, oni już go znają.
Whatever you think you're going to say and you think you're original, they've heard it 10 times before.
There's some that are pit bulls.
Czasem trafisz na wykidajłę.
You know, we call them the gatekeepers. Good afternoon.
Nie puści cię.
Is Charles available, please?
Dzień dobry, jest Charles? Tak, to ja, Jim.
He is. Yeah, it's Jim.
Przełamujemy lody.
You just got to try to break the ice a little bit.
How you doing, Tiffany?
Jak leci, Tiffany?
They get to know your voice after a while, and they're like, oh, is this Lance?
Rozpoznają mój głos. Odpowiadam, że dzwonię głównie, by z nią pogadać.
Like, yeah, I only call to talk to you, blah, blah, blah.
All day, huh? You know, I'm just calling to talk to you in the first place.
Ale ja chciałem porozmawiać z tobą.
And eventually, maybe they're having a good day or something, they'll patch you through to the guy.
Jeśli mają dobry humor, połączą cię z gościem.
Any chance we could just talk on the phone, hang out for a little bit?
Pomówmy, a jak będzie przechodził, dasz mu słuchawkę.
Maybe he walks by and you patch me through?
For the most part, those girls are tough, man.
Są nieustępliwe.
<laughs> You have a meeting too now?
Ty też masz ważne zebranie?
<laughs> All right. You promise?
Serio? Nie zajmuję ci czasu.
<laughs> All right, I'll let you go. I know you're busy.
Zadzwonię później.
I'll speak to you soon. Thank you. She wasn't really feeling it.
Twarda sztuka.
<laughs> Lots of times I don't.
Wiele mi odmawia.
I'm not as every ladies' man.
Łatwo przekonuje facetów, kobiety gorzej.
She likes to play hard to get, I guess you'd say. <laughs>
It's like 9 a.m. Paris time.
W Paryżu jest 9 rano.
I'm on my way to my parents' place.
Zmierzam do domu rodziców.
I feel okay. I'm not too tired. I'm probably going to crash in like an hour or two, though, because I haven't really slept.
Czuję się dobrze, choć jestem wyczerpana. Będę musiała się zdrzemnąć.
Sky's gray. Typical Paris.
Ostatnio mało spałam.
It's actually not even that bad because I see patches of blue sky, but I mean, it's typically gray and low and cloudy.
W Paryżu jak zwykle niebo jest szare. Dziś nie jest źle. Są przebłyski błękitu. Zachmurzenie mniejsze niż wczoraj.
I know Paris pretty well. I spent a couple years here growing up before moving back to New York.
Znam Paryż całkiem nieźle. Spędziłam tu parę lat przed wyjazdem do Stanów.
My parents met in New York and I was born there.
Zresztą moi rodzice poznali się w Nowym Jorku.
And then after 7 years living there, we moved to Germany.
Tam się urodziłam. Po 7 latach wyjechaliśmy do Niemiec.
I went to French school in Germany, so we basically spoke French while I was in Germany.
Uczęszczałam do francuskiej szkoły i rozmawiałam głównie po francusku. Potem przenieśliśmy się do Paryża.
And then I moved to Paris.
I moved back to New York in 2001, and I spent 2 years at the French high school in New York.
W 2001 roku wróciliśmy do Nowego Jorku. Spędziłam 2 lata we francuskiej szkole średniej.
So, my education is French.
Naukę pobierałam głównie po francusku.
But I did go to NYU, and the past 4 or 5 years, I've just immersed myself more in the American culture.
Potem dostałam się na Uniwersytet Nowojorski. Zaczęłam chłonąć amerykańską kulturę.
All my friends are now American.
Trwało to prawie 5 lat.
So, I really have a little bit of both cultures in me.
Większość moich przyjaciół to Amerykanie. Stoję na pograniczu dwóch kultur. Cześć. Witaj w domu. Stęskniłam się za tobą. Droga z lotniska do domu rodziców zajęła mi 2 godziny.
It took me 2 hours to get from the airport to my parents' house.
Jutro idę na interwiu.
My job interview is tomorrow, and I haven't slept in like 24 hours.
Nie spałam od 24 godzin.
I just can't wait to get some rest.
Muszę wreszcie odpocząć. Opcje call na maj. 65 i 66. Sprzedane.
The market closes at 2:15, and I usually leave pretty soon thereafter.
Sesja kończy się o 14:15. Zaraz potem opuszczam giełdę.
I have been living in New Jersey since birth, but I did take a little respite, and I went to college in Vermont, and then I moved back.
Od urodzenia mieszkałam w New Jersey. Studiowałam na Uniwersytecie w Vermont, ale potem znów sprowadziłam się do Jersey.
When I come home from work, this is the first place I go.
Pierwszą czynnością, jaką wykonuję po pracy, jest podlewanie roślin.
I come out here and I water, and I just love it. It's very therapeutic to me, and I think it balances your day out because you're screaming and yelling and jumping around like a lunatic, and now you're doing something very calm, and it's nice.
To bardzo relaksujące zajęcie, uwielbiam je. Po dniu stresu, nerwów, skakania do gardeł i wrzeszczenia mogę się wreszcie wyciszyć. To świetnie działa na psychikę. Gdy pojedziecie do Europy, opowiecie mi, jak było. Podobno wszędzie mają lokalne piwa i wina. Macie szczęście, że urodziliście się w New Jersey, najlepszym stanie Unii. W Fairfield też mamy lokalny browar.
We're at Cricket Hill Brewery tonight.
Wieczorami siedzimy w browarze Cricket Hill.
Good place to come and test some free beer.
Można tam spróbować niezłego piwa za darmo.
<laughs> The guy in here that owns this brewery is just fantastic.
Właściciel jest dobrze szurnięty, ale miły.
So a bunch of my friends and I came down here tonight just to check out the new brews.
Razem ze znajomymi idziemy sprawdzić, czy nowa partia mu wyszła.
It's a really nice way to end your day.
Każdy powinien mieć w lodówce sześciopak tego piwa. Jesteśmy w New Jersey, gdzie się rodzą najlepsze zjawiska. Dziewczyny, kukurydza i piwo Cricket Hill.
We were running late. We took the helicopter out today, and we actually just barely made it on time to get everything set up before these mobs of people came here, so luckily we just made it.
Jak zwykle w ostatniej chwili. Musiałem wziąć helikopter. Zdążyłem, nim przyszły tłumy. Fundacja, którą założyłem w tym roku, Acorn Charities Groups, organizuje dziś loterię.
Today we're doing a raffle, Acorn Charities Group, which is a charity I founded this year.
Jessica jest dyrektorem działu marketingu.
Jessica's my marketing director, and this is our launch event.
To nasza pierwsza wielka impreza.
100% of all proceeds raised today go to help support people that are fighting cancer.
100% dochodu pójdzie na pomoc ludziom walczącym z nowotworami.
And my mother passed away from cancer when I was 6, so I'm very passionate about trying to raise money.
Gdy miałem 6 lat, moja mama zmarła na raka. Jestem bardzo oddany tej sprawie.
This is a bag by Prada.
Oto nagrody.
This is Michael Kors.
Torba od Prady, a ta od Michaela Korsa.
This is PC. This is a very high net worth crowd. It's an invitation-only event.
Wysyłaliśmy zaproszenia do śmietanki Nowego Jorku.
I'm running the only charity here, so these are very good people to be networking with.
Tylko ja się tu zajmuję działalnością dobroczynną.
A lot of them are business owners, people that we can potentially invest in, people that are potential investors for our fund, just good networking and community involvement in general, which I do a lot of business in this community, so it's very good for my corporate image as well.
Są więc szanse na nawiązanie kontaktów z nowymi inwestorami i przedsiębiorcami. Zbieram pieniądze na szczytne cele, promuję swój fundusz jako społecznie odpowiedzialny i znajduję nowych partnerów.
Facundo Pieres sends it well up and through for the score. Pieres again.
We're going to go hand out the trophy to the winners of the Bridgehampton Polo match.
Razem z przedstawicielem Jet One Jets wręczamy puchar zwycięzcom meczu.
I'm going with Jet One Jets to present the trophy right now.
Zwyciężyła drużyna Black Latch.
It was an awesome day today.
To był doskonały dzień.
We've got a whole bunch of stuff to pack back.
Nie wracam z pustymi rękoma.
Have to go meet with a bunch of different clients of mine.
Idę na kolację z całą rzeszą partnerów.
Going to go out for dinner, a whole bunch of us.
Muszę jeszcze dopilnować spraw dotyczących loterii i imprezy.
I have to go take care of some final items with the raffle and charity, and then have to go meet the second crew of people out later tonight.
Późnym wieczorem mam jeszcze jedno spotkanie. To będzie długa noc.
So busy night still ahead.
Ta maman un peu d'eau, là? C'était le cas.
Vas-y, c'est secours.
Laetitia, tu peux me donner de l'eau, s'il te plaît?
Jak lot? Pewnie jesteś zmęczona.
Tu es fatiguée, non?
Ouais.
Oh là là.
Spałaś trochę?
Juste une heure ou deux dans la.
Mało.
T'avais dit secours? Ouais.
I was waiting for my mom to come home all day, and I was really happy when she came home and cooked dinner for the whole family.
Czekałam na powrót mamy. Ugotowała obiad dla rodziny.
It was good for the four of us to sit down, and just be all together.
Zasiedliśmy całą czwórką. Wspólnie wspominaliśmy Nowy Jork.
We talked about how life was in New York. My mom wanted to know everything about the interview that's coming up tomorrow, which I didn't even feel like talking about because I was just so tired from the flight.
Mama wypytywała o szczegóły jutrzejszego interwiu. Byłam tak zmęczona, że nie miałam ochoty o tym mówić.
T'as rendez-vous là pour le boulot?
Wiesz, z kim będziesz rozmawiać?
Ouais.
What's his name first?
A jak się nazywa?
Richard.
Richard.
You don't know?
To Francuz
Richard.
Oh, Richard.
czy Amerykanin?
Is an American or a French person?
American.
An American.
Amerykanin. Pracuje w korporacji?
And is he working for a big firm or what is it?
No, his own company. I think it's a smaller company.
Jest właścicielem. To mała spółka.
Did he post an ad or how did you get to
Dał
No, someone
him?
ogłoszenie?
at NYU who gave me his email address because they told me he was looking for someone in Paris.
Ktoś z uniwersytetu dał mi jego adres. Szuka kogoś w Paryżu.
So I sent him my resume and then he wrote immediately.
Wysłałam CV, a on odpisał.
So you sent him an email, you said you were looking for a job in Paris?
Napisałeś, że chcesz pracować w Paryżu?
Yeah.
To świetnie.
Oh, that's good news. Et qu'est-ce qu'il fait?
A czym on się zajmuje?
Il travaille pour, c'est quoi? C'est une banque?
Dla kogo pracuje?
C'est investment?
Il a sa propre compagnie, c'est un banquier, genre il aide les compagnies pour des problèmes financiers.
Jest bankierem. Współpracuje z zagrożonymi spółkami.
And what kind of job do you think he is going to offer You?
Jaką pracę ci zaproponował?
An analyst level job?
Szuka młodszego analityka.
I mean, if he does offer a job, I don't know.
Nie wiem jeszcze, czy mnie przyjmie.
I mean, that's my,
If he offered it to you, would you love to take it and stay here in Paris with us?
Jeśli ci zaproponuję pracę, będziesz chciała zostać z nami w Paryżu?
I don't know. I have to see. It depends.
Muszę poznać szczegóły i przemyśleć sprawę.
I have to think about it.
You have to think about it, huh?
Przemyśleć?
Hmm.
You know, we would love to have you here with us, you know?
Wiesz, że zależy nam, byś z nami zamieszkała.
Yep.
Yeah, because you don't have a job in New York anyway, so at least you will have something here.
Skoro i tak nie masz pracy w Nowym Jorku, a tu możesz mieć pracę w banku.
You know.
You have a busy day. It's nice to step away, take some putts.
To był trudny dzień.
It's all about being relaxed.
Trzeba się zrelaksować i odreagować.
Oh, this is a miss for sure.
Golf to jest to.
Yeah.
Nie masz szans.
See? Didn't even sniff it.
Minęła grubo z prawej.
<laughs>
He's got a close up of your mullet right now, Lance. Yeah, he does. Lance, you pretty much suck at this game.
Do bani. Mógłbyś świadczyć usługi noszenia torby i wyławiania piłek.
You got a great future in the putt and putt, dude.
Opracowanie wersji polskiej Studio Publishing.
You be the ball guy.
Tekst Jakub Szpetulski-Łazarowicz.
You got a good future as a caddy, son.
Czytał Robert Samot.